Manko widzowie, dziś gramy w tą grę. Oczywiście to jest moja ulubiona gra, czyli symulator wojny. Więc idziemy atakować ich. Idziemy atakować piechotę. Piechota w zwarciu, piechota taka. Gdzie to jest elitarna piechota? Trzeba ich wszystkich uniknąć albo pozabijać. Znaczy, albo się z nimi powalczyć. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Mam katankos. Mam katankos. Mam katankos. Katankos! Katankos. Katanos. Mam katanosa.
Tak.
Mam katanos. Ale łatwiutko. Piechota do mnie strzela. Super. Dobra, dobra, zabij go, zabij go. Dobrze. Kataną! Zabij elitarną. Chłopie, kataną! Najlepiej ci. Oj, już idę go ratować. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Ła, strzela do mnie. Bardzo unikam. Elo. Elo. Pomocy. Parę piechot wzwali. Pomocy. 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 Oba? Dobra. Ciężki czołg. Unikamy. Ła, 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 ła. Ciężki strzelec. Ła, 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 zaraz dostanę, zaraz dostanę. Elitarna piechota. Piechota to szara piechota. Do świeżych szeregu to bój. Piechota to szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują.
Ta Staśka to naprawdę w ogóle nie można się z nią dogadać.
Karabiny błyszczą, szary strój.
W ogóle, w ogóle.
A przed nimi drzewa salut. Ile on ma hapsu? Rozgin? Jezus, ile on ma HP? No i czemu? Aha, jeszcze maszerują.
A przed nimi drzewo salutują.
Stasia, bo chciałam ci się coś zapytać.
Dobra, zabity lider.
Tam na wsi nic nie poszło, bo tu w moim bloku, bo tu Beata dzisiaj wyczytała, w moim bloku, w drugim bloku, tam gdzie ciotka Emila mieszkała, zmarł nagle na zawał serca taki Paweł Skrzyniarz.
Ewakuować trzeba teraz.
I tutaj ze wsi jest nekrolog puszczony właśnie też, że Paweł Skrzyniarz, będzie pogrzeb w środę o 13. Czy to nie jest Lotki Skrzyniarzowej, bo żegna mama i rodzeństwo z rodzinami. Czy to Lotki Skrzyniarzowi nie będzie syn?
Ha, ha, ha. Łyso, łyso, si parówo, łyso, si parówo.
Tak.
Leży.
Kogo?
O kurde.
Tymka? A tego Cześka Skrzyniarzowego może być syn. Bo ale pisze, żegna mama, a matka to żyje?
Nie, nie ma matki.
No, a żegna, że żegna mama. Bo popatrz, człowiek tyle lat mieszka, razem się dzieci bawiły u mnie tam w Piachu, bo i tam i Patryk, i Wiktor wcześniej, później Ksawery, i w piłkę grali razem z tym ojcem, Paweł mu jest na imię. I zobacz, i z tą żoną, z tą Jolą siedziałyśmy, w ciąży była z drugim, bo ma Dominika takiego, nie wiem, ile, 14 lat ma i takiego mniejszego, 9, 8, Karola. A ja temu nie wiedziałam, jak temu nigdy na imię, jest na imię, wiesz. W Górnie tankował samochód i upadł na zawał, 47 lat. No.
No to on jest tak lat ile, 45
47 ma.
Tak mi się wydaje, że to jest
To będzie Lotki, bo o Cześku, bo jak żegna mama i rodzina z rodzeństwem czy coś takiego, to musi być Lotki. No.
To będzie Lotki. Kogo się tu, kurwa, zapytać dla mnie?
Patrz ty, bo tu, ale Beata to zobaczyła nekrolog właśnie w piątek o 13.
Dobra, Atakujemy ich.
Ja to tam pójdę na
Dobra, elo, kończymy już.